Cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Bardzo wam dziękuję za wszelkie wasze i komentarze, i lajki, i subki. Zaraz zobaczę, jak to było pod moim ostatnim filmem. Pod moim ostatnim filmem użytkownik Arek69 napisał, że źle tytułuję nazwę YouTube i już się poprawiłem, także dziękuję za tą uwagę. I teraz tak, no mam już 41 subskrybentów, także bardzo wam dziękuję. Dziękuję wam za to, że chcecie mnie słuchać, że ten mój kanał, te treści, które publikuję, trochę was interesują i że chcecie mnie oglądać. Bardzo mi jest miło. Dzisiaj zaczniemy od piosenki. Zaraz zobaczę, że jaką piosenkę mamy na dzisiaj. Dziś ponownie będzie artysta Michael Jackson w piosence Dirty Diana. On się spotykał z Dianą Ross i po rozstaniu z Dianą Ross właśnie napisał piosenkę Dirty Diana, czyli Brudna Diana. Słuchajcie, no bardzo, bardzo fajnie, że w jakiś sposób reagujecie na moje filmy. Bardzo mi jest miło, że wam się to podoba. Postaram się nagrywać jak najczęściej. Może uda mi się codziennie coś wrzucać na mój kanał. Zapraszam Was także, bo też publikuję moje nagranie jako post na Facebooku, więc dzisiaj będzie też jeszcze dodatkowy link do mojego konta na Facebooku i na Facebooku również można tam oglądać, co ja tam udostępniam. No i jak zawsze będę Was zachęcał do mojego sklepu internetowego. Oczywiście w opisie filmu będzie link do tego sklepu. Możecie sobie tam zobaczyć, co tam jest, zamówić, wybrać opcję dostawy. Kurier może przywieźć Wam produkty do Waszego domu, można powiedzieć pod próg Waszego domu, także zachęcam bardzo serdecznie. No już wiele razy mówiłem o tym, że produkty firmy DuoLife są świetne, sam je używam, także z całą pewnością mogę Wam je polecić. No, także już dochodzi prawie 5 minut mojego nagrania. Jak na razie te nagrania moje nie będą dłuższe właśnie niż 5 minut. Także dzięki za dzisiaj. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia i pa pa!